Dawno, dawno temu, w czasach, gdy Brahmadatta władał Benares, odrodził się Bodhisattva, przyszły Budda, w postaci mądrego i wielkiego szczura, potężnego niczym młody dzik. Jego norę w głębi lasu otaczały setki szczurów, które żyły pod jego opieką i mądrym przewodnictwem. Pewnego dnia w pobliżu tej kolonii pojawił się wędrowny szakal. Był przebiegły i głodny, a widząc liczne szczury, postanowił je oszukać, by później je zjeść. Usiadł więc w pobliżu ich nory, zwracając swój pysk ku słońcu, wąchając wiatr i stojąc na jednej nodze. Szakal wyglądał, jakby oddawał się głębokiej medytacji, co miało wzbudzić w innych przekonanie, że jest istotą świętą. Tego samego dnia Bodhisattva, wędrując w poszukiwaniu pożywienia, dostrzegł dziwne zachowanie szakala. Widząc go w tej nietypowej pozie, pomyślał, że może to być święty wędrowiec. Zbliżył się do niego z szacunkiem i zapytał: jak ci na imię, o mądry wędrowcze? Nazywam się Pobożny, odpowiedział szakal z powagą. Dlaczego stoisz na jednej nodze? Dopytywał się Bodhisattva. Gdybym stanął na wszystkich czterech, ziemia nie zdołałaby unieść mojego ciężaru, skłamał szakal, chcąc zrobić wrażenie na słuchaczu. A czemu masz otwarty pysk? Zapytał ponownie Bodhisattva. Oddycham powietrzem, to jedyne, co mnie żywi, odpowiedział szakal bezczelnie. Dlaczego zwracasz swój pysk ku słońcu? Nie ustępował szczur. Słońce jest moim Bogiem, uwielbiam je, łgał dalej szakal. Bodhisattva, widząc to wszystko, uwierzył w świętość szakala. Poszła za nim cała gromada szczurów, które odtąd każdego ranka i wieczora przychodziły do szakala, by oddać mu cześć. Przebiegły drapieżnik, wykorzystując ich zaufanie, każdego dnia chwytał najwolniejszego szczura i pożerał go, po czym, jak gdyby nigdy nic, wracał do swej udawanej medytacji. Czas mijał, a liczba szczurów w kolonii zaczęła się znacząco zmniejszać. Zaniepokojone zaczęły zastanawiać się nad przyczyną. W końcu zwróciły się do Bodhisattwy, swojego mądrego przywódcy, z pytaniem, co mogło się stać. Bodhisattva, choć nie miał pewności, podejrzewał, że to szakal jest winowajcą. Postanowił go sprawdzić. Następnego dnia, kiedy szczury podążały, by złożyć hołd świętemu szakalowi, Bodhisattva pozwolił innym iść przodem, a sam pozostał na końcu. Gdy szakal zobaczył zbliżającego się Bodhisattwę, rzucił się na niego, sądząc, że będzie łatwym łupem. Jednak szczur był przygotowany. Odwrócił się szybko i zawołał: a więc tak wygląda twoja świętość, ty podły hipokryto.
Zanim szakal zdążył zareagować, bodhisattva skoczył na niego i jednym precyzyjnym ugryzieniem przegryzł mu tchawicę, kończąc jego życie. Gdy inne szczury wróciły, zobaczyły martwe ciało szakala. Wiedziały, że to on był przyczyną ich nieszczęścia, więc z radością otoczyły drapieżnika i zaczęły go pożerać. Zanim ostatni z nich zdążyli podejść, większość ciała szakala została już zjedzona. Od tego dnia szczury żyły w spokoju i harmonii, a historia ta nauczyła je cennej lekcji. Nawet najprzebieglejszy kłamca nie zdoła oszukiwać innych przez długi czas. Prawda zawsze wyjdzie na jaw, a fałsz i hipokryzja zostaną ukarane. Oto morał tej opowieści. Zawsze bądźcie ostrożni wobec tych, którzy głośno mówią o swojej świętości, ale ich czyny temu zaprzeczają. Prawdziwa mądrość nie kryje się za maską, lecz przejawia się w uczciwych i szlachetnych działaniach.